To jest Kubuś. Akurat tak bardzo go lubię, dlatego że jest bez dodatku cukru, czyli mogą go podjadać dietetycy i ogólnie służy zdrowiu. Ja akurat wybrałam jabłko arbuz aronia, bo to coś dla mnie nowego. Tutaj mamy jeszcze, o widzicie, bez dodatku cukru, konserwantów, źródło błonnika, czyli produkt dobry dla naszego trawienia. Jak najbardziej Kubusia polecam dzieciom i dorosłym. I muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o ten produkt, to to jest jeden z kilku produktów, które kupuję, bo na przykład mam coś takiego, że ja nie lubię jeść, nie lubię jeść śniadań. I no, wiem, jak to się mówi, że nie chcesz jeść śniadań, to nie, to nie powinieneś się do tego zmuszać i tak dalej, ale a po szkoleniach, które przeszłam z dziedziny dietetyki i kilku szkoleniach związanych z medycyną zdrowia, muszę Wam powiedzieć, że śniadanie jest bardzo ważne. Jeśli nie macie energii od samego rana, jeśli nie weźmiecie choćby witamin, nawet jeśli chodzi o takie suplementy, czy no po prostu cokolwiek z rana, co daje Wam energię na cały dzień, to później Wasze zdrowie upadnie i mogą być naprawdę e, straszne konsekwencje. Dlatego no, ja akurat wybrałam Kubusia sto procent i polecam go na sto procent, bo wiem, że jest zdrowy. Szanujcie swoje zdrowie. Pozdrawiam.